Witajcie, ja jestem Norbi, a to jest kolejny odcinek z cyklu Łowcy Skarbów. Dzisiaj niestety nie ma nam razem ze mną na kanale kolegi GuestPiotrek, czyli inaczej Piotrek jest gość. Natomiast sam poprowadzę ten odcinek, zobaczymy, jak on sobie tutaj poradził z czołgiem, który nie jest wcale prosty do grania, ze względu na to, że no ma kilka takich rzeczy, które go, że tak powiem, dyskwalifikują do tego, żeby był bardzo łatwym czołgiem do grania. Oczywiście mowa tutaj o LTTB, siódmotierowym czołgu lekkim z radzieckiego drzewka, który prowadzi wprost do T54 Lightwave'a, który ostatnio T54 Lightwave jest dosyć często używany na wszelkiego rodzaju jakichś kampaniach, bądź też na gdy się gra jakieś tryby 7x7, 7x54, no powiedzmy sobie w ten sposób. Jest to naprawdę fajna zabawka, chociaż na randomie nie, jak powiem, dupska nie urywa, tak można powiedzieć. Dobra, LTTB oczywiście fajna zabaweczka. Piękna, długa lufka, którą jak widać wystawia jak nos Pinokia. Na nieszczęście ona się nie wydłuża jeszcze bardziej, przez co nie zwiększa sobie dodatkowo jeszcze celności, ale mimo wszystko celność 0,36 jest całkiem przyzwoita jak na ten pojazd. Można rzeczywiście w razie W przysnajpić sobie gdzieś z daleka i spokojnie coś porobić. 180 damage'u, jak na strzał, też nie ma szału. 4,12 czas przeładowania. Widzę, że tutaj kolega jeszcze dodatkowo wozi racje bojowe. No ale cóż, wiadomo, że najważniejszą rzeczą jest to, żeby się szybko dodatkowo przemieszczać, ponieważ racje bojowe oprócz tego, że szybciej strzelamy, dodatkowo dają nam jeszcze właśnie opcję, że możemy szybciej sobie się tutaj poruszać, lepiej skręca, lepiej jedzie do przodu, no i ci załoganci ogólnie lepiej pracują. Dać im jeść więcej, no to wiadomo, że się będą bardziej starać, prawda? Mniej więcej w ten sposób to wygląda. Pierwszy, tutaj kolega dosyć mądrze żongluje pociskami. Tych pocisków jest 60 łącznie. Natomiast żonglował nimi, ponieważ miał pierwszego przeciwnika, to był T54, a jak wiadomo jest to na tyle twarda menda, że no ciężko go jest normalnie przebijać z pocisków, które mają 170 penetracji. No, można byłoby w teorii strzelać go po weak spotach, no ale to i tak niewiele daje, ze względu na to, że jest to zbyt twarde. No i jak widać już kolega przeładowuje się znowu na Golda IS-8. IS-8 jest za twardy dla pocisku o penetracji 170, nie ma szans go przebić. Wszyscy mówią, że IS-8 jest mięciutki, że w ogóle przebija go wszystko. A jak widzicie 216 penetracji i spokojnie się od niego dinga. Naprawdę Potrafi ostatnio dosyć dużo zdingować, więc kolejny strzał w dolną płytę i zdingował kolegę tutaj. A piękny strzał T37, Amorak, no i niestety trzeba było zużyć naprawkę, ale cóż. Jak widać, w dalszym ciągu kolega sobie ładnie żongluje. Raz ładuje golda, raz ładuje zwykłe pociski i spokojnie sobie tutaj jakoś kończy kolejnego, pomaga kończyć kolejnego przeciwnika. Dobra, i on jest razem w Plutonie z RHM-em, dlatego też i spokojnie mógł sobie właśnie podziękować koledze za to, że mu pomógł i nie pozwolił, żeby go wykończył. Jak widzicie, kolejny strzał w IS-8 i niestety dla kolegi znowu jakiś brak penetracji. Następny, tak jak powiedziałem, 217 penetracji i IS-7, IS-8 dinga wszystko jak oszalały. No dobra, w tym momencie robi się trochę nieciekawie, ze względu na to, że koledze zostało już 5 pocisków zwykłych i 16 goldowych, dlatego też i powiedzmy sobie szczerze, trzeba trochę się już oszczędzać tymi pociskami. M5 Stewart, który się tutaj pięknie wziął i tarabanił do tej bitwy. No oczywiście wbił razem z T37, którego wyrzucił na dziewiątki, a jego tutaj zupełnie nie było, zupełnie nie był tutaj potrzebny, dlatego też za chwileczkę wyparuje. Trafienie, ale w inny pojazd. Dobra, M5 Stewart został zniszczony. 10 do 7 jest w miarę nieźle, chociaż powiedzmy sobie szczerze, wynik jakoś nie robi wrażenia, jeśli chodzi o ilość HP drużyny. Jednej czy drugiej, ponieważ jak widzicie, różnica przy różnicy trzech czołgów jest tylko 400, jeśli chodzi o ilość HP, więc no powiedzmy sobie szczerze, nie ma wcale jakiejś rewelacji. Kolega tutaj jest na strzał, jest obiekt 704, trzeba go teraz troszeczkę tutaj poobijać. Znowu pocisk goldowy, ale w tym momencie już zostały same goldy, więc no niestety nie bardzo jest się czym rozporządzać. Trochę mnie dziwi jedna rzecz, ze względu na to, że ten pocisk zwykły ma 180 damage'u, warto zawsze byłoby wozić ze dwa, no powiedzmy dwa haeki, niech tam będą. Ze względu na to, że jeżeli będziemy widzieć jakiegoś borsuka, jakiegoś na przykład WTF-a 9, WTF-a PZ4 9 poziomu, zawsze warto do niego strzelać właśnie z haeków. One nie mają jak to w jakiejś penetracji, ze względu na to, że to jest tylko 44, ale za to potrafią uderzyć za 300 średniego damage'u i naprawdę powiem szczerze, to jest dopiero odczuwalny damage. Dobra, jest protek. Protek od boku, bardzo łatwy, nawet ze zwykłych pocisków by go przebił.
Drugi strzał 208, bardzo ładne losowanie i spokojnie można tutaj sobie kolega jeszcze jechać dalej. 6000, zobaczcie, WN8, 6304, no E75 nawet na pocisku goldowym nie jest taki prosty, oczywiście boczek to już jest inna bajka. 11 do 9, ale ilość HP jest znacznie mniejsza. Natomiast kolega tutaj jest na hita, obojętnie od czego, już prawie powiedziawszy wszystko, co go tylko trafi, go zniszczy. Dlatego też nie pcha się do przodu, nie będzie teraz spotował, ze względu na to, że tutaj tak naprawdę został E75, bardzo ciężki przeciwnik, został jeszcze prototyp i IS trzeci. W trzech naprawdę, no IS trzeci powiedzmy sobie szczerze jest trochę słabszym graczem, E75 też nie błyszczy. No ale no cóż, lufa jest lufa, za każdym razem można kogoś tam trafić, strzelić, nawet nie przymierzając i zakończyć komuś bitwę, więc no nie ma co szaleć i jechać do przodu. No też powiem szczerze, kolega tutaj się wcale nie oszczędza, raczej nie stoi gdzieś z tyłu, nie próbuje objeżdżać, tylko o, jak widzicie, 194 w boczek E75 i zaraz będzie jeszcze jeden strzał. Co najciekawsze, nie świeci się w dalszym ciągu, pomimo tego, że jest znacznie blisko. A jak widać tutaj IS trzeci jeszcze w tym momencie dojeżdża, no kurczę, szybciej, <laughs> szybciej. Ja jeszcze normalnie nie drzewko, tylko domek mu tutaj skądś nagle wyrósł. Dobra, IS trzeci zestokowy. Dobra, M53, M55 zniszczył naszego E75, no i robi się już bardzo nieciekawie, ze względu na to, że tak naprawdę została Pantera dwójka. Jest pięknie odbicie od prototypa. No trochę dziwne odbicie, ale cóż, tak to bywa. Ten boczek jest bardzo twardy, ma całe 75 pancerza. Dodatkowo jeszcze, nie, przepraszam, 45 pancerza. Tył ma 40 pancerza. Natomiast 90 pancerza z przodu, to jak na light, to jest naprawdę dosyć dużo. I ten przód rzeczywiście jest świetnie skontowany. Wszystko, co jest niższego poziomu, potrafi naprawdę dingować od niego jako szalały, więc no nie jest taki łatwy wcale do przebicia, pomimo tego, że jako light nie powinien mieć wcale pancerza. No cóż, tak jest. Oj, dobra. W tym momencie jedyne wyjście, co pozostało, to tak naprawdę tylko gdzieś zacząć jeździć, próbować wyciągać ich pod artę. Pantera dwójka. Pantera dwójka sobie prawdopodobnie stoi w tym momencie na respie, tam gdzie ją wyrzuciło. Ma 268 WN, 2000 bitew, więc no powiedzmy sobie szczerze, nie błyszczy i dlatego też nie ma co na niego liczyć, że cokolwiek zrobi. W tym momencie dobrze, jest pięknie, Crusader SP zniszczył ISA trzeciego, to on dostał takie ładne combo od dwóch artylerii, dlatego też i spadł był na, że tak powiem, jedną salwę.
EFK Steel Scout, no tak. Tak jak powiedziałem, Pantera 2 jest Awkowiczem, a no tak, dobry spotter, zgadzam się z jednej strony, nawet jeżeli on nic nie zrobi w tej bitwie, to chociażby w jakiś tam sposób wyspotuje może któregoś E75 na przykład. Prototyp jest dosyć dobrym graczem ogarniętym, więc trzeba się go raczej obawiać. Tutaj nie ma co wjeżdżać na bazę, bo wiadomo, że skończyłoby się to wyświeceniem prawdopodobnie wcześniej czy później i lepiej by w ten sposób nie robić. Dobra, jest E75, trzeba po nią pojechać. No i to będzie dość ciekawa bitwa ze względu na to, że light kontra super, hiper ciężki heavik. E75, jak wiadomo, bardzo dobrym heavikiem jest i trzeba się obawiać w każdy możliwy sposób. Dobra, jest. Aj, skontował się. No i niestety przez to trochę tutaj pokrzyżował plany koledze. E75 jeszcze jedzie na tego Crusadera. Pytanie, czy Crusader nie, dobrze jest, super. M4043 wykańcza tą E75. Ła! To by zabolało i to bardzo. Oprócz tego, że jest dobra bitwa, to jeszcze dodatkowo właśnie takie wyciągane bitwy są wtedy najciekawsze. I zabolałoby trochę, jakby jeszcze w tym momencie ten M53 trafił. No ale cóż, jego problem, kolega był trochę za szybki. Tak jest, don't cap. Crusader SP pisze, że odmawia, żeby raczej pojechać kapować. Wiadomo, że w tym momencie, jeżeli prototyp by się puścił w długą i pojechał coś tam jeszcze wyspotować, poniszczyć, byłby w stanie ich zniszczyć. No ale cóż. Jest protek. 795 HP. Dużo. Dużo. Powiedzmy sobie szczerze, to są... No, praktycznie wszystkie strzały trzeba było oddać w niego, jeżeli by... No, jakby dobrze wchodziło, to czterema strzałami, ale oczywiście to się nie uda, bo jak powiedziałem, jest! Kurczę blady! M53 zniszczył naszego M40. Dobra, jeden strzał. Nie ma to się zatrzymywać, trzeba jechać cały czas do przodu. Prototyp oczywiście się dosyć słabo obraca, poza tym jego problemem jest największym to, że nie obraca się w całości, tylko obraca się wieża do pewnego stopnia. Jest pięknie wykończony. 4117 widzialnego damage'u, 3 fragi tylko, ale naprawdę powiem szczerze, bitwa bardzo dobra, jak na takim lighcie 7. poziomu, to naprawdę powiem szczerze, tutaj kolega zaczął naprawdę jechać nim bardzo dobrze. Robi to, co powinien. Czyli najpierw świeci, wyciąga przeciwników pod arty. To na samym początku rzeczywiście ładnie się poobijał z nimi. Trochę zostało mu mało HP, ale cóż. Crusader tam ciśnie, zobaczymy, jedzie dosyć szybko, czyli jednym słowem jedzie tyłem.
Brak amunicji. Zobaczcie, ta pantera czerwoniutka jak normalnie, nie wiem, pomidorek taki totalny. No raczej no to taki jest wyższy stopień czerwoności. O, tutaj byłoby pięknie. Jaki piękny byłby strzał w to M50, 50, 53, 55. Dobra, jest ładnie. I teraz trzeba tylko poczekać, aż nasz Crusader go tutaj weźmie i zdzieli. Trafi czy nie trafi? Oto jest pytanie. Tak, to jest zły pomysł, bo w tym momencie można dostać od swojego. Dobra. Już byłoby po M50. Jest! Ła! Jednym słowem, dużo szczęścia, że Crusader jeszcze dodatkowo trafił tą artę i wyciągnął ją na hita. Oprócz tego jeszcze był plus taki, że właśnie wyciągnął kolega tą bitwę i to dosyć ładnie. Czekajcie, już sobie wezmę tylko... Oj, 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 nie ten jest. Przepraszam za chwilową zwłokę, ale po prostu zamknąłem sobie niepotrzebnie przeglądarkę. Gość, rzeczywiście, Piotrek jest gość, bo bardzo ładnie wyciągnął tą bitwę, nawet bez pocisków. Później starał się robić wszystko tylko, co jest możliwe, żeby utrudnić życie tej artylerii. M53, 55 jest dosyć szybką artą, więc spokojnie mogłaby zacząć uciekać, gdzieś tam przestawiać się. No i ciężko byłoby ją trafić Crusaderem, dlatego też naprawdę ładnie ją tutaj przyhamował, bardzo ładnie to zrobił i dzięki temu wygrali tą bitwę. MK, tylko i wyłącznie wsparcie oraz duży kaliber. Ja powiedziałem, że ten pojazd jest bardzo trudny do grania i rzeczywiście jest coś w tym. Oczywiście, mówię, szybkostrzelność jest fajna, celność jest w miarę dobra, natomiast problemem jest, największym problemem tego pojazdu to jest opuszczanie lufy, które praktycznie nie istnieje ze względu na to, że mamy tutaj, no, w teorii minus 5 stopni, ale w praktyce nawet chyba jest, nie ma tych minus 5 stopni, tutaj jest jakiś błąd, chyba że dostał jakiegoś buffa, o którym nie wiem, bo tak naprawdę w praktyce opuszczanie lufy tutaj, jak ja nim grałem, to nie istniało, więc był to rzeczywiście duży problem. Zobaczcie, 4310 damage'u, 3 fragi, niby nie dużo, niby nie, ale po prostu wyciąg tej bitwy, jak to rzeczywiście się potoczyło, że zostały sam już na tyle czołgów i to takich naprawdę trudnych, problematycznych, mając 130 HP, rzeczywiście bardzo ładnie to wszystko powyciągał. I tak z ciekawości, ten Crusader 2255 damage'u, naprawdę bardzo dobra bitwa, jeśli chodzi o Crusadera, to już są takie bitwy naprawdę przyzwoite. No i T54, który tam zaraz na samym początku padł.
Pantera, Pantera, Pantera. Milan Colaro zrobił 594 po spocie, więc no na pewno mu cyferki tam podskoczą momentalnie. I teraz tak, na 42 strzały, 37 trafionych, 25 spenetrowało i dało to 4310. Jeśli chodzi o dystans, ponad 7 km, naprawdę dużo, i z asysty tylko 1995. I widzieliście, kolega miał bardzo dużą ilość pocisków premium goldowych, to są podkalibrówki, więc jest to w teorii dużo łatwiej przebijać, ale tego IS-8 na samym początku na przykład nie mógł przebijać. I niestety kosztowało to trochę, kosztowało to aż, wystrzelenie tych wszystkich pocisków kosztowało to aż 86 tysięcy na minusie, co przy zarobkach brutto 70 tysięcy daje aż 46 tysięcy na minusie. <clears throat> No cóż, to jest light, więc jego matchmaking jest 7-9. I oczywiście, jeżeli go wyrzuci na te wysokie tiery z penetracją 170, no można byłoby rzeczywiście powalczyć, ale czasem nie da się wszystkiego objechać. No, tym bardziej, jeżeli stoi jakaś grupka pojazdów z przodu, to wówczas no, ciężko jest cokolwiek zrobić. Dlatego też i ten gold się dosyć często sypie na tym pojeździe. Oczywiście są osoby, które na nim będą grały i bez golda i też będą potrafiły od czasu do czasu zrobić jakąś dobrą bitwę, z tym, że to właśnie to od czasu do czasu jest znacznie bardziej rzadko. 2778 expa, świetny exp razy 2, czyli ponad pojęcie pół tysiąca. Bardzo dobra bitwa w wykonaniu kolegi, naprawdę ładny wyciąg i mam nadzieję, że wy potraficie właśnie lightami wyciągać w taki właśnie fajny sposób bitwy. Oczywiście gra tym LTTB jest trochę trudniejsza niżeli innym lightem siódmego poziomu, czyli na przykład Bulldogiem czy T71, bo tam mamy magazynki, które mają nie dość, że lepszą penetrację, mają lepsze pociski zwykłe, bo mają zwykłe pociski podkalibrowe i wówczas te 165 bardzo często przebija wszystko, natomiast ten ma chociaż plus, że tamte mają kumulaki na pocisku premium, natomiast tutaj mamy podkalibrówki, więc nie ma tego złego. Mam nadzieję, że Wam się bitwa podobała, mi się podobała i ja Wam mówię do usłyszenia. Trzymajcie się.